Szanowni Państwo, znajdujemy się na ziemi słowiańskiej. Co to znaczy na ziemi słowiańskiej? Otóż na ziemi, która jest rzeczywiście własnością Słowian, własnością Lechitów. Jest to ziemia nasza. Niech nikt nam nie mówi, że to my nie jesteśmy suwerenami. My jesteśmy suwerenami. Chciałbym Państwu dzisiaj przedstawić namiestnika ziemi słowiańskiej na terenach gminy Raków, Łagów i bodajże
Gnojno i Szydłów.
Gnojno i Szydłów. Skupiamy w tej chwili około 30 hektarów. Jest to dość duża ilość ziemi. Na tej ziemi po prostu będą osiedlali się nasi bracia i siostry Słowian. Będą osiedlali się ludzie, którzy po prostu nie mają gdzie mieszkać. Ludzie, którzy zostali przez banki komercyjne zniszczeni. Ludzie, którzy zostali wyrzuceni w bezczelny sposób na ulicę z dziećmi, z matkami, z chorymi. To jest właśnie rzeczywistość. My tą rzeczywistość po prostu zmieniamy. Żyjemy własnym życiem, żyjemy we własnym państwie, ale u nas nie ma biednych, u nas wszyscy są bogaci. Raz duchowo, dwa fizycznie i finansowo. Powiedz mi, dlaczego akurat państwo słowiańskie? Dlaczego ty, jako właściciel takiego dużego areału ziemi, chcesz po prostu tworzyć jedność słowiańską?
Więc kwestią wstępu zacznę od tego, że ten piękny areał tutaj łąk i nie tylko lasów kupiłem jakieś 15 lat temu, a ponieważ z zawodu jestem oceanografem, w tych terenach zamierzałem hodować pstrąga. Od 15 lat nie udaje mi się to. Ostatnio, jakieś 3 lata temu, ruszyłem z projektem takiego pstrągarium i niestety ciągle mnożą się przede mną problemy. Jakieś pół roku temu dowiedziałem się od RDOŚ-u, że muszę wykonać raport oddziaływania na środowisko.
No, raport oddziaływania na środowisko hodowli pstrąga, no to już trzeba być chorym albo głupim, żeby coś takiego żądać.
Tak.
Czy to są jakieś przepisy polskie, czy unijne? Kto nas to wrabia? Mów troszeczkę, kolego, głośniej, bo mamy taką dziwną kamerę.
Tak. No ja sądzę, że jesteśmy już teraz oddani jurysdykcji unijnej, więc musimy spełniać te warunki unijne, nie polskie. Ale też nie do końca tak jest. Ja uważam, że zostałem tu pokrzywdzony, dlatego że nie należę do tego systemu.
Tak.
Gdybym należał do tego systemu, nie musiałbym robić tego raportu, bo moi znajomi takie inwestycje robią tutaj. Zrobili i nie musieli wykonywać raportów oddziaływania na środowisko.
Może nie o systemie mówimy, mówimy po prostu o tym, że nie jesteś w pewnym klubie.
Tak jest.
Tak, jeżeli jesteś przeciwko nam, no to jesteś niepotrzebny.
Tak jest.
Dlatego żądają od ciebie bzdurnych przepisów po to, żeby cię po prostu zniszczyć w zarodku. I dlatego chęć po prostu wstąpienia twoja do państwa słowiańskiego, czyli do nas.
Tak, no bo jeszcze poza tym mamy sklepik, mały sklepik z żoną, prowadzimy na wsi i widzimy, że nasz sklepik płaci, mały sklepik wiejski płaci większe podatki niż cała sieć sklepów Biedronki, tak, czy supermarketu.
Supermarketów. No.
Więc coś tu nie gra. Więc ja we własnym kraju jestem gorzej traktowany niż inwestorzy zagraniczni.
No tak, tutaj masz rację, ponieważ wiesz, wiemy, o co tu chodzi. Chodzi o to, że Biedronka zmieni nazwę na inną i w dalszym ciągu będzie zwolniona z podatku. Ale obecne władze PiSu przecież obiecały, że opodatkują. Stricto, dokładnie. No ale opodatkowali w takim stopniu, że Polak w dalszym ciągu, jak powiedziałeś, płaci więcej, a Biedronka, czy Real, czy inne firmy po prostu płacą mniej tych podatków. No i to jest właśnie chore. W końcu to my jesteśmy suwerenami tego wszystkiego. Dlaczego sądzisz, co jeszcze może być powodem?
No, powodem tego jest właściwie jeszcze historia. W momencie, kiedy utrudnia mi się tu prowadzenie inwestycji, zacząłem się interesować tematem, dlaczego? Kto stanowi te rządy, które utrudniają mi? Czy to są polskie rządy?
No więc właśnie.
Według mnie nie. Więc zacząłem też śledzić historię Polski i tak dalej. I wiem że ze starych kronik, czy Dzierzwy, czy Długosza, że historia polska była niszczona. Historia Słowian. My powinniśmy być dumnym narodem, dlatego że Słowianie to było imperium.
Tak.
Przed królami katolickimi mieliśmy kilkunastu króli. O ile się nie mylę, nawet Pompejusza, tak?
No prawdopodobnie. Chociaż trudno dociec, bo kronik jest tak dużo, że trudno określić, który.
No, prawdopodobnie. Tak, ale podawane są takie związki.
Ale to, co powiedziałeś, że byliśmy imperium. Właśnie, byliśmy jako Lechici, jako Słowianie rzeczywiście tym imperium. I dlaczego teraz, po tylu latach, po 1000 lat, to imperium zaczyna się odradzać? Dlaczego jest tak dużo ludzi, tak dużo w Polsce Słowian, którzy przyłączają się do idei słowiańskiej?
Ja myślę, że to jest funkcja internetu.
No
Duża funkcja internetu, dlatego że media są już w rękach obcych.
tak.
Ja zdecydowałem się na wyrzucenie telewizora w 2012 roku po śmierci generała Peteli. Są w internecie programy Czesława Białczyńskiego, Gabriela Maciejewskiego, który...
No tak. Zgadza się, ale wiesz, ale to są też, proszę ciebie, internet to jest też nie nasz. Internetem zarządzają ludzie, obce korporacje. Oni decydują, czy twój wpis będzie, czy go nie będzie, jeżeli będzie szkodził. Wiesz, że jest centralny komputer, który wyrzuca wszystkie negacje, które przykładowo się tobie nie podobają. W pewnych strukturach możesz się poruszyć, chociaż internet, jako nasz wróg, może być wykorzystany przez Słowian do jednoczenia się. I tu masz rację.
No tak, czytając te kroniki, upewniam się w tym, że Fałszowano nam historię naszego narodu, wielkiego narodu. Upewniłem się, bardzo dużą rolę odegrał twój filmik, o którym pokazałeś te katakumby słowiańskie, w którym prawdopodobnie mieściło się...
No i myślę, że się mieszczą, bo następny film, który będzie pokazany, to już nurków wpuszczamy i co się okazuje, że ci nurkowie zobaczyli to, co chcieli tylko zobaczyć na dnie, ale pod tym dnem są drugie katakumby. I tam musimy dotrzeć, ale trzy dotrzemy, bo może zbyt duży ruch medialny zrobił się na temat właśnie tych królów słowiańskich.
Tak, no poza tym ja płacę bardzo duże, wysokie podatki. Jestem graczem giełdowym, zarabiam sporo i płacę olbrzymie podatki od 30 do 50 tysięcy rocznie.
No, to są rzeczywiście duże podatki.
I ja chciałbym, żeby te pieniądze były niemarnotrawione, nierozkradane, tak jak to się dzieje, działo się przez zarządów Platformy i PSL-u. Afera goniła aferę, żadnej nie wykryto.
No tak.
Wszystkie kończyły się zamiataniem pod dywan. I to poczucie spowodowało, że moją chęć do wyjścia z tego złodziejskiego systemu.
Mhm.
I dzięki takim programom jak ty zrozumiałem, że można to zrobić. Że jestem Słowianinem, mam duszę Słowianin. Odkryłem to, że mam duszę słowiańską. I tego już nic nie zmieni.
No i to jest właśnie to, co nas wszystkich Słowian będzie jednoczyć. Myślę, że niedługo w tych twoich lasach nad tymi rzekami pojawią się pierwsi osadnicy słowiańscy.
No jestem na to otwarty. Przystępuję do tego związku z nadzieją, że to się powiedzie.
Ja bym to nazwał ruch, bo związek to kojarzy się zawsze ze związkami.
No tak, ruch społeczny, ruch słowiański, ruch świadomości słowiańskiej może tak.
Tak, ruch słowiański to jesteśmy my. Tak. Mhm.
Widzę sam, że kiedy opowiadam o tych rzeczach jeszcze niedawno, nikt mnie nie chciał słuchać. Wszyscy twierdzili, że ja bredzę. W tej chwili już jest parę osób, które myślą podobnie, mimo że to jest mała wioska.
Tak. Tak. W końcu jesteś bądź co bądź człowiekiem wykształconym, bo oceanograf to nie jest jakiś tam człowiek, który ma dwie klasy szkoły podstawowej, tylko ma światopogląd troszeczkę może inny. No i rzeczywiście wszystko zależy od tego, jaką masz duszę. Jeżeli mamy duszę słowiańską, to zawsze Słowianie będą się jednoczyć. Czego oczywiście państwa i do wszystkich państwa zwracamy się, jednoczmy się, bo w jedności Słowian to jest siła. Wkrótce powiemy o wielu innych rzeczach, o których państwo nawet nie wiedzieliście, ani nie czuliście tego. Myślę, że jesteśmy w jednej drużynie Słowian. Dziękuję bardzo. No jesteśmy na terenach twoich lasów, a właściwie słowiańskich lasów. Powiedz mi, ile tego wszystkiego tutaj jest? Są piękne tereny, wkoło lasy, cisza, spokój. Idealne miejsce dla naszych kochanych Słowian i Słowianek. Ile masz tego wszystkiego tutaj?
Lasów, włącznie z tym młodnikiem, który tu został zasadzony, jest około 16 hektarów. Jest to las już ułożony, część, i las też, który nadaje się do usunięcia.
No to jest...
Więc jest tego trochę, są to grunty orne, zalesione, więc jest możliwość tutaj, aha, to o tym zamieszkania.
Ale myślę, że lasów nie będziesz usunął, bo te lasy to jednak tym Słowianom będą potrzebne.
Tak, tak. Tak, jest to zaplecze surowcowe i materiałowe, bo na pewno jeśli będziemy budować, to będziemy budować metodami naturalnymi, tak?
Tak. Oczywiście z naturalnych surowców, czyli z naszego słowiańskiego drewna, nie sprowadzanego przykładowo z Niemiec, tam z Syberii, chociaż na Syberii też Słowianie byli, więc kto wie, czy oni nam nie będą pomagali w tych budowach. Czyli mówię, że tych lasów jest 16 hektarów, to jest strasznie dużo. Ile tu można osiedlić Słowian?
No, myślę, że kilkunastu.
Kilkunastu czy kilkanaście tysięcy.
<laughs> No nie wiem. W zależności od przestrzeni, no nie można też zagęszczać zbytnio, bo tu jest piękne środowisko, jest to natura. Gmina Raków jest gminą czystą, niezniszczoną chemicznie.
Mhm.
Tu nie prowadzi się właściwie oprysków.
Mhm.
Tak jak w innych, tam gdzie na przykład w Szydłowie, gdzie nagminnie takie rzeczy się odbywają.
Mhm.
Tam nie tylko sady są pryskane, tam też trawniki są pryskane, czego po prostu nie mogę ścierpieć.
Mhm. Czyli na twoich terenach w ogóle oprysków nie ma.
Nie ma i nie będzie.
I po prostu mówię, że Słowianie będą się dobrze rozmnażać na tych naszych słowiańskich, nieskażonych terenach.
Będziemy... Tak jest. Tak, dodam tyle, że moją ideą jest ratowanie genotypów tych roślin, z których aktualnie się rezygnuje.
Mhm.
Czyli uratowanie pewnych gatunków jabłoni, śliw, krzewów, jak aronie, czy porzeczki, agresty, również i warzyw.
Mhm.
Również i warzyw. Ja pamiętam jako dziecko zapach pomidorów na polu bez folii.
A no właśnie, i to jest to.
Tych gatunków już nie ma. Tych gatunków już nie ma, bo tutaj po prostu jest realizowana polityka patentów.
Tak, czyli GMO wypiera się te stare gatunki polskich warzyw, owoców, jabłek, śliwek, tak, właśnie.
Wypiera się. Tak, tak, żeby wprowadzać genetycznie modyfikowane rośliny.
Czyli na ziemi słowiańskiej tego, mówisz, nie będzie.
Nie, nie będzie.
Czyli będziemy odżywiać się zdrowo, mieszkać ekologicznie, z dala od tej brukselskiej, jakbym to określił, po polsku mówiąc, szumowiny. Będziemy żyć w ciszy i w spokoju. Oczywiście tego wszystkim Słowianom życzysz.
Właśnie tak, właśnie tak.
Dziękuję bardzo.
No zobacz, pięknie.
Piękne miejsce.